No, dzień dobry. O, widziałeś? Mówiłem ci. Transmisja wideo na żywo. No, Bar Barbara tutaj kiedyś był Bar Barbara. Czyli co? Hmm. Czyli Wrocław. Wrocław, to ci mówiłem. O, posłuchaj, mówiłem ci. Taka sytuacja jest, <clears throat> że wybrałem się na rolki dzisiaj. Co oczywiście nie jest aż jakimś tam ten, jak to się mówi, wydarzeniem. Aha, bo wy chcecie zobaczyć, jak to wygląda. No proszę bardzo, tak to wygląda. Nie jest to jakieś wydarzenie, że ja jadę, tak? Jadę. O, widzisz? Tutaj się kiedyś wywróciłem. Tutaj, na tej, na tej, na tej szparze tutaj, widzisz, tej szczelinie. Bardzo niebezpieczna sytuacja jest. Dlatego, że to jest taka szczelina, że po prostu jak jedziesz wzdłuż, to po prostu koło może tam wejść, wiesz? Ugrząść i ona się tam zaklinuje i wszystko jedno. O, widziałeś? I wszystko jedno po prostu jak tego. Jak jeździsz, to się wywrócisz. Dlatego trzeba bardzo uważać. Co oczywiście, no, nie jest ten, nie jest to bezpieczne. Takie te szczeliny właśnie wzdłużne, jeden z największych problemów. Szczeliny wzdłużne, oczywiście wszystkie szczeliny, nierówności, fałdy są trudne. O, widzisz, mówiłem ci rynek. Patrz, patrz. Rynek, o, jedziemy. I teraz, <clears throat> znacie tą historię, że wszystkie drogi prowadzą do rynku wrocławskiego. No to mówię, dobra, bo się przejadę, zobaczę. Taką mamy tu nawierzchnię, co nie jest oczywiście złe. Widzisz, dla kółek, jak rolki jadą. Rolki jadą. Rolki sobie poradzą. No, rolki mają standardowo osiemdziesiąt milimetrów. Oczywiście można mieć jeszcze większe, wtedy się jeszcze to będzie lepiej przetaczać. Z kołami jest taki problem, <clears throat> że im większe koło, tym oczywiście większa szybkość, to wynika z fizyki, ale, <clears throat> ale wyżej środek ciężkości tego się nie da zrobić. Tam oczywiście można próbować obniżyć i tak dalej, żeby tam konstrukcja buta była troszkę inna, ale ogólnie mówiąc, no, coś za coś. Także tak sytuacja wygląda. I e, ogólnie jazda po mieście na rolkach jest o tyle trudna, że trzeba jakby już przewidywać pewne sprawy. To znaczy nie można, e, no, raczej się nie wybieramy, raczej się nie wybieramy, a dobra, dobra, dobra. Raczej się nie wybieramy wtedy, kiedy jeszcze, że tak powiem, nie umimy. Tak powiedziałem, nie umimy. Się mówi, nie umiemy, ale tak mówię, no. Albo ktoś coś umie, albo nie. Jeżeli umie, to wtedy tak. A jeżeli nie, to wtedy nie.
I e, bo e, jazda po mieście wymaga, że tak powiem, podejmowania decyzji i to szybkich decyzji. Decyzje związane z jazdem po mieście na rolkach, no to wiesz, masz kilka, gdzie tam kilka sekund, ułamek, seku-, ułamek sekundy. Czasami jest to po prostu chwila, moment. Prawo w lewo, przejście, prawa noga, lewa noga. To wszystko wiesz i teraz <clears throat> te rzeczy oczywiście się można wyćwiczyć na placu, ale e, w większości e, później, że tak powiem, to, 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 to doświadczenie jest zdobywane już no, poprzez praktykę. Nie ma innego. Konkretna jazda, gdzieś tam się wywrócisz, gdzieś coś tam. Wiadomo, jest niebezpiecznie, mogę tak powiedzieć. Ileś tam tych wywrotek miałem. Mogę powiedzieć, gdzie wynikały te wszystkie problemy. I wtedy jakoś tego, że no, że jakoś mogę coś tam to wyjaśnić, ale się nie da wszystkiego przewidzieć, przewidzieć, szczególnie w czasie jazdy po mieście. Nagle coś się dzieje, ktoś jedzie, wyskoczy, przejedzie tu, przejedzie tam. O, dobra, wiecie co? Bo tutaj jeszcze już widzieli ten rynek, tak? Wrocławski rynek. Pojedziemy teraz w stronę Oławskiej. Dawny trakt, co wy na to? Chcecie czy nie? Bo tak można jechać też, wiesz o co chodzi. Że generalnie jazda na, po mieście polega na tym, e, no że se jedziesz gdzieś tam po prostu. Mówisz, dobra, jeszcze tam mnie nie było, dobra, to, no to tam jadę. I wtedy sobie po prostu jedziesz. Ulica Oławska. Kiedyś jeszcze to była droga, gdzie dało się wjechać autem. Jak dzisiaj widzimy, już jest to raczej deptak. Słusznie, bardzo fajne. Oczywiście nie można powiedzieć, że te wszystkie chodniki we Wrocławiu są idealne do jazdy, ale przecież to nie, no przecież jak oni robili te chodniki, to oni nie myśleli o rolkarzach, no umówmy się, ilu, ilu jest rolkarzy na świecie? Rolkarze to nie jest większość, wiesz, no nie jest większość. Rolkarze po prostu to, wiesz, jakaś mniejszość. Aha, kolejna sprawa, jak jeździcie po mieście, to wiecie, że głowa prawo, lewo, prawo, lewo, non stop, wiesz. Właściwie bym powiedział, że oczy dookoła głowy. Oczy dookoła głowy, jedziesz, patrzysz tu prawo, czy bo nie wyskoczy, wyskoczy. Wiesz, musisz się orientować. Musisz się orientować, bo ja nie wiem. Ja wiesz, gdzie ty po prostu będziesz jechał. No i ogólnie mówiąc, oczywiście pomijam, że już jakby pięć czy nawet sześć jest metod hamowania. Wszystkie musisz je znać. To nie to, że się zastanowisz i po prostu jak na egzaminie ktoś ci zapyta, dobra, to teraz zahamujmy taką metodą. Jedziesz i właściwie ci intuicja podpowiada, co masz zrobić. Jak hamujemy.
O, widzisz? Plac Dominikański. O, chcecie zobaczyć, jak wygląda dzisiaj Wrocław. Mówiłem wam. Widziałem, ja tak czułem właśnie, że wy koniecznie chcecie. Plac Dominikański. No, zmieniło się. Pooglądajcie stare zdjęcia. Nikt by w to nie przypuszczał. Znaczy nikt nie przypuszczał, nikt nie mógł w to uwierzyć, że tak będzie wyglądać Plac Dominikański. Jak widzicie, to jeszcze nie wszystko. Także tak jest z tą jazdą po mieście. Trzeba być po prostu uważnym i roztropnym. Wiadomo, że człowiek by chciał pocisnąć troszkę, troszkę szybciej pojechać, ale nie, nie, to trzeba bardzo, wiesz, ostrożnie. O, widzisz, a na przykład taki, taka kostka i co poradzisz? Nic nie poradzisz. O, widzisz? No i ci mówiłem, no. Dobra, posłuchajcie. Kolejna ulica we Wrocławiu. Widzisz? Kolejna ulica. Plac Dominikański. O, dobrze, tutaj będę musiał już przejechać. To się rozłączę, dobra? No, to do wszystkiego, do zobaczenia. Do zobaczenia i ten. I zachęcam, zapraszam na rolki, no widzisz? Super, super, tylko się nauczcie jeździć najpierw, proszę was. Dobra? Nie, nie róbcie tego bez umiejętności. Pozdrowienia.